Christe asdam fretit. Sikvdilita sikvdilisa dam trgun velida sapla vebiscinata
Jezus powiedział do swoich uczniów:
ismim.
jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bardzo potrzebujemy, żeby między nami był Duch Święty. Żeby Duch Święty tu zamieszkał, jak słyszymy, mieszkanie uczynił dosłownie. Bardzo potrzebujemy, bo jeżeli nie ma między nami Ducha Świętego we wszystkich relacjach, to nie jesteśmy w stanie siebie rozumieć. Możemy mówić tym samym językiem, nawet bardzo literackim, ale nie jesteśmy w stanie siebie rozumieć, bo to, co jest taką fundamentalną prawdą, jest to, że Pan Bóg się nie powtarza, tworząc ludzi. Ilu jest ludzi na ziemi, to nie ma dwóch identycznych. I nie tylko z wyglądu, ale z całego temperamentu, z, ze zdolności przeżywania. Każdy z nas jest inny. Kiedy, jeżeli ktoś był na liturgii czuwania przed zesłaniem Ducha Świętego, tam było więcej czytań i zaczynały się te czytania od opisu z Księgi Rodzaju, opisu wieży Babel.
I tam w tym opisie mogliśmy usłyszeć, jak ludzie postanowili zbudować sobie wieżę po to, żeby mieć taki znak, żeby się nie rozproszyć. I Bóg zstępuje i mówi: wszyscy mają jedną mowę i jeden język i dlatego to robią, więc trzeba im ten język, te języki pomieszać. I moglibyśmy myśleć, no jak to? Przecież dobrą rzeczą jest, żeby ludzie byli zjednoczeni. To jest prawda. Ale to określenie jedna mowa, jeden język oznacza, że oni mieli taką koncepcję, że wszyscy muszą być tacy sami. My bardzo często mamy taką koncepcję życia. Też chcemy, żeby wszyscy się dopasowali do nas. Mówimy, u nas w domu się tak robi. My zawsze tak robimy, jesteśmy tacy. To jest... Yy, I myślimy, że da się zbudować jedność w ten sposób, że wszyscy będą identyczni. Że wszyscy będą się tak samo zachowywać, tak samo odczuwać, tak samo myśleć. Zamykamy się wtedy w swoich bańkach tych ludzi, którzy myślą podobnie, przeżywają podobnie. W takich skrajnych sytuacjach ci, którzy chcieli w ten sposób uszczęśliwić ludzkość, to musieli budować obozy koncentracyjne, żeby zamykać tam tych, którzy im nie pasowali do sztancy, do wzorca. A Pan Bóg jest tak idealny, że nie stworzył nikogo identycznego. Pan Bóg stworzył nas wybitnie różnymi, wybitnie każdego doskonałym, każdego pięknym. I tak nas widzi. I Pan Bóg chce oczywiście, żebyśmy byli w jedności, ale tę jedność daje nam tylko Duch Święty. Jak słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, ci uczniowie, apostołowie, którzy przez dziesięć dni od czasu w niebo wstąpienia Pana Jezusa wciąż byli zamknięci w wieczerniku, przestraszeni. Nagle doświadczają działania Ducha Świętego. I to takiego, takiego działania bardzo namacalnego. Bo Duch Święty, zresztą często w Biblii i w tradycji, Duch Święty jak jest, nie wiemy jak wygląda, bo jest duchem.
Ale, ale jest wręcz dotykalny. Ma bardzo wiele symboli. Takim symbolem, jak Pan Jezus w święto namiotów stanął i mówił: kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije, a strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. I zaraz mówi ewangelista, a mówił to o Duchu Świętym. Duch Święty to są strumienie wody. Dzisiaj mamy zesłanie Ducha Świętego i widzimy, jak Pan Bóg odpowiada strumieniami wody, które się leją z nieba. Jest bardzo konkretne. Słyszymy też grzmoty. Duch Święty jest, objawia się w ogniu. W tym opisie słyszeliśmy, że jakby języki ognia i nie takie same. Na każdym z nich spoczął jeden język, nieidentyczny. Na każdym inny, bo każdy jest inny. Duch Święty jest wiatrem, którego czuć, da się go dotknąć. Nie widać, a da się go dotknąć. Duch Święty jest często określany jako olej, który uzdrawia, namaszcza. Jest określany jak obłok, ten obłok, który dla tych, którzy wierzą, stawał się światłem, a dla tych, którzy nie wierzą, stawał się ciemnością. Ten obłok, który prowadził naród wybrany. I wiele, wiele innych y, pewnych symboli, obrazów, które nam uświadamiają, jak bardzo jest nam potrzebny Duch Święty. Bo Duch Święty daje nam charyzmaty. A charyzmaty, jak jest taka popularna definicja, charyzmat jest to kilka D, darmowy dar dla dobra drugich. Duch Święty nas przemienia nasze myślenie, przemienia nasze serce, że przestajemy myśleć o sobie. Niebo to jest takie miejsce, ktoś powiedział, niebo to jest takie miejsce, w którym nikt nie myśli już o sobie. Jesteśmy bardzo daleko od nieba oczywiście, bo my ciągle myślimy o sobie, ciągle próbujemy sami sobie zapewnić życie. Duch Święty nas zupełnie przemienia i powoduje, że, że inaczej patrzymy. Dlatego słyszymy, że ci apostołowie wcześniej wystraszeni, teraz wychodzą z wieczernika, Jak nie ci sami ludzie. Wychodzą i zaczynają krzyczeć z radości, opowiadać wszystkim to, co Bóg zrobił w ich życiu. Nie dlatego, że teraz sobie tak postanowili, tylko dlatego, że nie są w stanie inaczej. I co wtedy w Jerozolimie jest wielkie święto Szawuot, święto tygodni, po siedmiu tygodniach od Paschy, następny dzień, Pięćdziesiątnica, czyli to święto tygodni, kiedyś pasterskie święto, w którym się kończyły żniwa jęczmienia, zaczynały się żniwa pszenicy i wiedzieli, że trzeba Panu Bogu oddać to, zatrzymać się. My też mamy problem często, że jak się zatrzymać, przecież musimy pracować, musimy pracować. A Pan Bóg pokazuje, że, że potrzebujemy się zatrzymać i Żydzi się zatrzymywali tego dnia. Więc w Jerozolimie było mnóstwo ludzi, setki tysięcy ludzi. Z różnych, naprawdę z różnych stron słyszymy tutaj, właściwie z całego świata. Każdy miał inne narzecze, inny język. Moglibyśmy powiedzieć, to przetłumaczyć też jako inną gwarę nawet. I wszyscy rozumieli to, co mówią apostołowie. Nie dlatego, że mówili jakimś nowym ludzkim językiem, jakimś językiem esperanto, tylko dlatego, że tam był Duch Święty. I Duch Święty pozwala nam mówić i siebie rozumieć. Zacząłem od tego, mówiłem, że mamy często nie rozumiemy siebie, bo jesteśmy inni. Tak jest w rodzinach, inaczej mówią, myślą, czują mężczyźni, inaczej kobiety. Każdy z nas między sobą jest różny. I albo mamy Ducha Świętego, jesteśmy w stanie przemawiać do siebie w zrozumiałym, nowym języku, albo wszystko się rozpada nam. Dzisiaj Pan Jezus mówi też w Ewangelii, że bo to, co robi Duch Święty, to powoduje, że zmienia się nasze myślenie i wtedy już nie myślimy o sobie, a jak nie myślimy o sobie, to znaczy kochamy. I Pan Jezus mówi, kto mnie miłuje, ten będzie zachowywał moją naukę, ten będzie zachowywał moje przykazania. Nie najpierw będzie zachowywał moje przykazania, a potem będzie mnie miłował, tylko odwrotnie. Najpierw potrzebujemy Ducha Świętego, który wszystko przemieni. I on mówi, i wtedy Ojciec go umiłuje i przyjdziemy do Niego. I zostało tu tak przetłumaczone, mieszkanie u Niego uczynimy.
Jak się Bóg może zmieścić w nas? Tam jest słowo, które oznacza pozostawać, mieszkać, przebywać, a pochodzi od takiego greckiego słowa meno, które oznacza trwanie, takie trwanie, które się nigdy nie kończy. Jeżeli otrzymujemy Ducha Świętego, to obecność Boga jest w nas. A Duch Święty, też Pan, Pan Jezus mówi do uczniów takie dziwne sformułowanie, mówi: jak ja odejdę, to będę prosił Ojca, żeby dał wam innego Parakletosa. A my zwykle jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Parakletos to jest Duch Święty. Już zdążyliśmy się przyzwyczaić do tego. Kiedyś tłumaczono to pocieszyciel albo obrońca. Wiemy, że jest to taka najbliższa osoba, która ma zdolność nas obronić w sądzie. Kto to jest, in, skoro on jest innym Parakletosem, to kto był pierwszym? Pierwszym Parakletosem, tym, który był z uczniami, jest Jezus. On stał przy nich i ich chronił. Teraz pytanie, przed kim ma nas bronić? Bo rozumiemy, że stajemy przed sądem i być może ktoś myśli, że, że chodzi o to, żeby nas bronił przed sądem Bożym. Czasami tak sobie wyobrażamy ten sąd Boży, tego groźnego Ojca. Ale całe objawienie Chrystusa, całe objawienie Ducha Świętego mówi nam o Ojcu kochającym. Ojcu, który tak kocha, że Syna swego jedynego daje, żebyśmy nie zginęli, tylko mieli życie. To wyobrażamy sobie, że potem staniemy przed sądem tego Boga, który nas będzie niszczył, będzie się mścił. To zupełnie fałszywe my- myślenie. Ani Duch, ani Ojciec nie jest oskarżającym, ani tym bardziej Pan Jezus. Tym, który oskarża, jest zawsze oskarżyciel, czyli przeciwnik, diabeł, szatan. I tym, który oskarża, jest często nasze własne serce, które zostało zwiedzione, tak jak zwiedzione było serce pierwszej kobiety, Ewy, tak nasze serce jest zwiedzione przez szatana, który próbuje nas oskarżać i to serce nas często oskarża. A Duch Święty staje przy nas po to, żeby nas usprawiedliwić, żeby nas obronić. Często to serce nas oskarża słusznie zupełnie, a jednak Duch Święty staje przy nas, tak jak Jezus stawał przy nas, pokazując swoje rany, Tak Duch Święty staje przy nas, żeby nas ratować. I Duch Święty, jak powiedziałem, daje nam charyzmaty, daje nam te dary, darmowe dary dla dobra drugich, żebyśmy nie żyli dla siebie. I wtedy w liście do Galatów w piątym rozdziale jest opisane, co się dzieje wtedy, kiedy Duch Święty, kiedy wpuszczamy Ducha Świętego do naszego życia. Bo mówi autor listu do Galatów, czyli święty Paweł, mówi, owocem Ducha Świętego jest to, o czym każdy marzy. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. To są nazwane tutaj cnotami, to są rzeczywistości, o których każdy marzy, żeby się działy w jego domu, w jego rodzinie, w jego życiu. A to wszystko są dary, owoce tego, że wpuszczamy do swojego życia Ducha Świętego. Dlatego wołajmy Ducha Świętego codziennie, wołajmy, żeby przychodził do nas. Amen.
Dam trgun velida sapla vebis shinatatsho vrevis mimni čebeli.